Yo, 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 z tej strony ja, Jeronim, i dzisiaj będziemy otwierać mega świnie i jeszcze się skończył sezon pucharkowy w Brawl Stars i zaraz się to otworzy. O, już się otwiera nasz Brawl Stars, kochany, i zobaczymy, ile dostaniemy blingu nad koniec sezonu. O, najpierw mega świnia, ciekawie. No dobra, to otwieramy wpierw mega świnia. Myślałem, że będzie na odwrót. 106 blingu za mega świnię, 508 monet. Słabo mi poszła ta mega świnia generalnie. O! I mityczna na początku, ciekawie. I co będzie? 500, ale gówno. Super rzadki. Płaczący griff jakiś. Epicki. Jakiś Gale. Dobra, kolejny epicki star drop. I 100 punktów mocy. No niby dobre star dropy, ale gówno z nich wylatuje, taka prawda. No i rzadki. I teraz chyba będą rzadkie same. No co jest? Znowu rzadki. Nie wiem, ile jeszcze ich zostało. No znowu! Znowu rzadki, naprawdę. No naprawdę? No to jest jakiś żart? No! Tylko były trzy epickie, jeden mityczny. I teraz same rzadkie mam. No co to ma być za scam? Nie no, to jest żart. O, mityczne w końcu. W końcu coś nie... No jak ja pierdzielę. Nie podoba mi się to na razie. O, epicki. No i nic ciekawego. O, legendarny, dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Kółeczek i wlatuje skin. O, nie, no nie wierzę, do Squeaka kolejny skin. Dobra, niech będzie. Ale fajny skin, nie wiem, ile on kosztuje. No i taki Ash, fajna emotka. Drop ze Star Dropa wygląda tak, dokładnie. No myślę, że ciekawy w porównaniu do tego, co było ostatnio. No i teraz sezon pucharkowy się skończył i ile dostaniemy blingu? Ponad 100 na pewno będzie, coś koło 200 chyba. Jest ponad 200, 220, bardzo fajnie, zbierz. No i co? To byłoby na tyle. Klan się postarał o mega świnie. Jutro będzie kolejna i jutro będzie właśnie knockout i będzie wydarzenie z podwajaniem expa. Tak więc komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie opcjonalnie, możecie dać łapkę w górę i suba. Ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym filmie.